Siemanko, z tej strony DżoDżo, kolejna recenzja kostki 2x2, znowu kostka z Chin, z Lightake i mamy tu do czynienia z YJ GuanPo, czyli tanią kością 2x2, która mnie zaskoczyła ze względu na swoje wykonanie, ze względu na to, jak chodzi. No i już Wam prezentuję pokrótce, jak to się ma z tą kostką. Na początek szybkość, bo to najbardziej rzuciło mi się w oczy. Kostce w zasadzie nie mam nic do zarzucenia, jeśli chodzi o jej szybkość. Jak widzicie, nie ma żadnego problemu. Kostka chodzi naprawdę szybko, ale powiedziałbym, że czasem chodzi za szybko, bo jak zobaczycie, widzicie, jak kręcę tą ścianką, ja jestem w stanie ją puścić i ona jeszcze wykonuje jakieś obroty, więc kostka jest naprawdę bardzo luźna. Porównałbym to do tych square'ów Mofange, którymi tak się fascynowałem, że tak się kręcą. Nie wiem, czy to może być plus, znaczy dla wielu osób to będzie plus, dla niektórych może to być minus, ponieważ przez szybkość tej kostki jest ona dużo cięższa w kontroli, dlatego ja bym uważał z tą szybkością. Ktoś zaczął wiercić w bloku, także przepraszam Was, jeśli to słyszycie. Ja bym uważał z tą szybkością, ponieważ no ma to swoich dużo plusów, ale ma też minusy właśnie w tej formie, że ciężej taką kostkę kontrolować. Czasem gdzieś nam się omsknie ręka, coś nam się przekręci za daleko, nie tak jakbyśmy chcieli. No i mogą być problemy, szczególnie przy takiej kostce jak 2x2, gdzie liczą się dosłownie ułamki sekund w trakcie ułożenia. Co do reszty, czyli na przykład ścinanie zakrętów, tutaj też jest bardzo dobrze jak na tak tanią kostkę. Jestem zaskoczony naprawdę pozytywnie, ponieważ kostka ścina bez problemu z 45 stopni. Mogą tutaj być jakieś różnice małe, jeśli chodzi o ścianki. Ta kostka jest wyregulowana fabrycznie, no ale jak widzicie 45 stopni kostka sobie radzi. Czy odrobinę więcej da radę? No też daje radę odrobinkę więcej. Tutaj już jest niestety martwy punkt. A w przeciwną stronę jak kostka sobie radzi? Jak robiłem testy, to mniej więcej z 2/3 klocka ta kostka ścina w przeciwną stronę. Do połowy bez żadnego problemu, dalej no już troszkę więcej siły trzeba włożyć, ale to też, tak jak mówiłem, niestety ścianki nie są równo wyregulowane. Jak widzicie, tutaj nawet nam kostka próbuje ściąć w zwykłą stronę, także dużo zależy od tego, czy kostka jest równo wyregulowana i jeśli są jakieś różnice, to na różnych ściankach oczywiście różnie będzie ścinała, ale mniej więcej połowa, 2/3 klocka, jeśli chodzi o ścinanie odwrotne, no i 45 stopni w zwykłym ścinaniu, nawet z porywami do tych paru stopni więcej, no albo na niektórych ściankach jak tutaj widzicie, że nawet na tych 45 jest problem. Trzeba by troszkę przysiąść nad kostką i po prostu ją dobrze wyregulować. Jeśli chodzi o samą kostkę, patrząc na pryzmat ceny tej kości, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i uważam, że jest to bardzo dobra kość na start.
Ale ja osobiście radziłbym troszkę ją przykręcić, bo taka luźna dwójka może być dość ciężka do okiełznania. To jest tylko moje zdanie oczywiście, jeśli uważacie, że kostka ma być szybka, że ma być najszybsza jak się tylko da, to oczywiście zostawcie. Ta kostka jest naprawdę bardzo szybka, ale bez dwóch zdań spodoba się każdemu. Raczej nie widzę wielu minusów tej kostce, więc zarówno dla początkujących, jak i dla zaawansowanych speedcuberów YJ GuanPo będzie naprawdę dobrą pozycją. To tyle w tej recenzji. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się w następnych filmach. Cześć!